Tak, witam was serdecznie. Już jestem w domu, wróciłem z pracy. Jest cool. I sobie tak pomyślałem oczywiście, że to mi nie wyszło. To po prostu widać, że mi nie wyszło, bo tutaj po prostu się to tak o, tak niezbyt ciekawie to wygląda. No i po prostu powiem wam, że jak dłużej sobie pracują tutaj komputery w tym miejscu, to zmniejsza się ilość powietrza do oddychania. Jest po prostu duszno i coraz mniej tlenu się odczuwa. Wczoraj sobie siedziałem po prostu od 4:20, bo miałem dużo takich różnych swoich zajęć przy komputerach i po prostu dość długo siedziałem, pracowałem i tak słabo było, duszno tak było. I po prostu stwierdziłem, że tu w tym miejscu jednak jest nieprzemyślane, bo tak, nie wygląda to za pięknie. Się sporo nad tym napracowałem, ale mi to nie wyszło do końca. No i sobie pomyślałem, że trzeba zrobić tak, żeby było idealnie. Tu będę starał się zrobić tak, żeby poprawić to wszystko. Ale w tym miejscu ten komputer będzie po prostu przeniesiony tu do tej szafy. Ponieważ tutaj w tej szafie jest tak, że po prostu te powietrze z tyłu wylatuje w kierunku okna. Nie rozchodzi się po pokoju. Ciągnie zimne powietrze z podłogi i ciepłe wylatuje oknem. I dlatego jest ok. No i tu będę musiał komputery wszystkie jak się da przenieść do tej szafy. No i oczywiście tutaj w tym miejscu takie miejsce fajne mi się zrobiło. Takie klimatyczne, bardzo fajne. I cieszę się, że mi się udało tu odbudować ten kątek. Że taki miły jest po prostu. Jak włączę lampkę i sobie posiedzę, zupełnie co innego. Jest super, jest po prostu. No, ale natomiast co do tego miejsca, to muszę też odbudować, żeby było lepiej niż jest. No, tu mikroskop po prostu będzie na dole. Na tym czerwonym regale, tak jak kiedyś był. I będę musiał nad tym popracować, żeby było lepiej niż jest. Bo no, to mi akurat nie wyszło. No i tym się chciałem z wami podzielić. Za jakiś czas po prostu będzie widać, jak to zmieniłem. Te miejsce. Oczywiście w wolnym czasie, jak mam czas, to takie rzeczy mogę sobie robić. No to hej, pa, trzymajcie się.